Wierszyk na drugie urodziny Amelii. Jestem uparta, jak mama i tata. Właśnie dziś kończę moje 2 lata. Kocham braciszka i z nim zabawy. Razem robimy psikusy dla wprawy. Dziś świętuję 2 lata. Hopsasa, hopsasa. Są prezenty, będą bale, tańczą misie, tańczą lale. Dzisiaj kończę latka 2. Tralala, tralala. Bardzo lubię mleczko pić oraz rączki często myć. Gonię Rysia, on ucieka. Kocham tańczyć, nie narzekam. Wołam często tata, mama, ale decyduję sama. W modzie decyduję sama. Już nie potrzebuję bram i zakręcam sama kran. Ram pam pam, ram pam pam. Wielką radość z tego mam. Robić także pragnę wiele, no bo wtedy jest weselej. Coś wyrzucam, coś przewracam. Jakże ciężka moja praca. Tak, upiększam życie wam. Ram pam pam, ram pam pam. Moją miłość daję wam. Jestem mądra, to już wiecie. Najpiękniejsze ze mnie dziecię. Gdy się zbudzę, już nie płaczę, tylko uśmiechnięta skaczę. Hopsasa, hopsasa. Dzisiaj kończę latka 2. Tralala, tralala. Dzisiaj kończę latka 2. Wszystkiego najlepszego, Amelio. Babcia namalowała ci portrecik. To jest jego zdjęcie. Na pamiątkę. Całuję mocno i kocham.